Co ty robisz? Spałeś? Wiosna idzie, ojeny. Ty, ach ty, kurę, komandosie mały. Ty się chcesz bawić, ja widzę, ty się chcesz bawić, ty czorcie. Chodź, działamy. Ale to było fajne. Ale to było mega zarąbiste, Stefciu. Ty to jesteś przekozak. Siemandero, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo przy tych Stefanowych płytkach <laughs> z moim przyjacielem tutaj siedzącym już ze mną, nagrywających film. Kurde, wieje u nas, wieje od niedzieli. Powiem wam, ten wiatr masakryczny. Szkoda, że to nie jest taki fajny sztorm, na który liczę, bo jest wiatr albo zachodni, albo wiejący od lądu, czyli południowy, czyli na bursztyny nie ma szansy wyjść. Na wykopki nie chce mi się iść po prostu. A wiatr, wiatr jak wiatr. Wiatr może zwiastować jedno, ale może też oznaczać bardzo dużo. A czy oznacza bardzo dużo? To za chwilę się przekonamy. Kochani, patrzcie, jaka paczucha do mnie wleciała. Kamikadze! Kamikadze! Kamikadze to w japońskiej kulturze oznacza boski wiatr. Boski wiatr, symbol prędkości, potęgi i niepowstrzymanej siły. Stefan, symbol boskości. Dla wszystkich miłośników hulajek, zobaczcie, to ci, co już zwrócili uwagę, to co pisze, co jest napisane na kartonie, to już widzą, że to chyba będzie niepowstrzymana energia i potęga. Ja biorę się za unboxing. Ale dudni, nie Stefan? Kamikadze. Ale dudni. Ale to za chwilę będzie chyba bardziej dudnić. Ja pitole, ale to jest czad. Ale to jest czad. A, kurka, muszę to jednak chwycić dwoma rękoma, ale fajna. Kamikadze! <laughs> Ja wam powiem trochę, ja się czuję jak kamikadze, bo będę chyba pierwszą osobą na YouTubie, która będzie miała możliwość pojeżdżenia, potestowania tej hulajnogi, także... A co tam? Do odważnych świat należy. Kamikadze to kamikadze, nie? Jestem ciekaw, czy będzie jakiś problem z wyjęciem tej hulajki z kartona. Tu jest kierownica.
Tu jest. A, dobra. Ale ona jest zrobiona. O, już to czuć. Aj, wam powiem, to nie jest takie hop siup, żaden plasticzek. Jeszcze jeden. Styropix. Czuć, czuć, czuć. Teraz ja muszę sobie to tutaj wziąć, dokręcić. Okej. Ja jeszcze jej nie wyciągnąłem, a się już naumiałem ją składać. <laughs> Chyba tu nie będzie za dużo składania. Dobra, hulajka. Ale czadzior. O panie, no czad jest. Konkret. Dobra. Karton na bok. Styropiksy na bok. Nawet dziadek da radę wyciągnąć. Stópka i odfoliujemy. Kurde, tu wcale nie ma za dużo składania. Tylko będzie kiera do przykręcenia. I tak generalnie ona jest cała złożona. W zestawie mamy klucz, Stefan śrubki, karta gwarancyjna, proszę bardzo, jest karta gwarancyjna Kamikaze i jest instrukcja obsługi Kamikaze, wszystko w języku polskim. A czemu w języku polskim? Ha, to oczywiście jeszcze ładowareczka do niej, ale ona się fajnie prezentuje. A to? A, ale to jest taka guma. O kurka. O ja pitole. Kamikaze niech nam się ładuje. To jest naprawdę prosto, fajne i zupełnie tak inaczej jest ten wtyk ładowania zrobiony, bo tu musicie to odciągnąć sobie, żeby móc wyjąć ładowareczkę. A tak to wchodzi na wcisk i bach, wszystko się ładuje. To jest zupełnie też jakaś nowość. Tararara. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry kolejnego dzionka. Kurde, ona jest duża. Zobaczcie, jak ona jest duża. Ona ledwo mi wchodzi w bagażnik. Musiałem złożyć siedzenie, żeby moje kamikadze wlazło mi kamikadze, tak mówili kamikadze, żeby wlazła mi do bagażnika. Ale co tam? Jest włożona. Ja w terenie. Wiosna, panie sierżancie, się zrobiła. No jest petarda, kurde. Wymarzona pogoda na to, żeby sobie pojeździć. Zresztą już widzę, że rowerzyści też zaczęli. Także ja wyciągam i jedziemy z tematem.
Jak się za to zabrać? Jak się za to zabrać? O, kurde, tego kolosa. Kolos, bo gabarytowo jest duża, ale wagowo to tak se. No fakt faktem jest to 25 kg. No ale co to dla takiego kawalera, nie? Te 25 kilo. O, tu jeszcze stiropiksy są w środku. Trzeba wyciągnąć. Pięknie się prezentuje. Pięknie się prezentuje. A składanie, rozkładanie, no to macie tutaj haczyk. Kierownica idzie do góry. Ładnie, pięknie. Adrian, najgorsze jest to nagrywanie jedną ręką, nie? Ale to nic. Tu macie Kamikadze Shogun. Kamikadze Shoguna. To trzeba ładnie dokręcić i kiera gotowa. Fajne terenowe oponki. Zobaczcie, z takim fajnym bieżnikiem. Sprawdzimy to w terenie. 10-calówki pompowane. Ja sobie muszę zrobić to na 3,5 bara. Dopompować powietrza i ruszamy. No to co? Zaczynamy. Zaczynamy. Leśna ścieżka. Włączamy sobie prosty. Tu macie sterownik cały. Tu jest manetka gazu. Przycisk bach włączania. Przytrzymać 2 sekundy. I elegancja Francja. Wszystko się zapaliło. Bateria naładowana na full. Dwa silniki, o czym zaraz powiem. Tryb eko. No i co, Adrian? Nie pozostaje nic innego jak stópkę złożyć. <laughs> Stópkę złożyć. I dzida. I dzida. Tryb eko. Tryb eko. Malutki, spokojny trybik do jazdy takiej, wiecie, dla lamusów. Ale my sobie przełączymy już na tryb race. Gdzie na trybie race 15 na godzinę. O, też dla lamusów. A tryb trzeci. Sport, kurde! Ale poszło. Ale mnie wyrwało. Ja pierdzielę. Ale ona zapitala. O kurde, ale mnie wyrwało normalnie z butów. Masakra. Ja pierdzielę, jak to idzie. O Jezus, Adrian, zwolnij, ochłoń, kurde. <laughs> Co to ze mną zrobiło? Wiecie co, to jest naprawdę niespodziewajka, bo ja tu wam pokazuję tryb eko, tryb sport, na którym to nic nie idzie. Jak na tym trybie sport poszło, <laughs> kurę, ja aż dostałem, kurę, dużych oczu, jak żaba. No ale co się dziwić, tu są dwa silniki, w każdym kole jest silnik 1000 watowy, czyli 2 razy 1000, 2000 watów mocy, ale masakra. <laughs> I już to mi się podoba. Oczywiście możecie sobie zmieniać ustawienia silników. O, teraz sobie włączyłem jeden tylko silnik na trybie sport. On i tak fajnie ciągnie, bo dochodzi do 30, ale zwolnię, bo nie chcę, żeby mnie tu wyrwało z butów i przełączę sobie na dwa silniki. No to już aż kierę podrywa do góry. Powiem wam, aż podrywa kierę do góry. To idzie jak złoto. Ale to jest jazda. Jeny, tu się trzeba mocno trzymać. Ale przyjemność jazdy i komfort. Petarda. Kurde. Na mile mi się przełączyło. A właśnie. Przyhamuję. Przyhamuję, bo to jest... Można przełączać albo na mile, albo tutaj tym przełącznikiem na kilometry. Kilometry na godzinę, jednak my jesteśmy tutaj u nas. I te, Jezu, słyszycie, jak to koło mieli? I te kilometry na godzinę to jest jednak fajniejsza prędkość. 44, o, rowerzysta jedzie. 44, 49, 50 na godzinę. To jest naprawdę szaleństwo, nie? 50 na godzinę to jest... Ojejku, na taką hulajkę to jest ja pierdzielę. Ale czemu ja nie wziąłem okularów? Ja mam całe oczy załzawione. <laughs> Dobra, trzeba ruszyć troszkę w teren. Ja mam sam z siebie bekę, normalnie łzy mi lecą z oczu. <laughs> Taka prędkość, ja tu powinien mieć kask taki z goglami założony, a nie zwykły, ale masakra. Ale wiecie co? W porównaniu do mojej G4, ta skrętność tej hulajnogi to jest zupełnie co innego. Tu manewry są fajniejsze i te opony, ja widzę, że są cieńsze kółka, One też fajną robotę robią, bo też łatwiej się nią manewruje, ale na tych dwóch silnikach to rwie do przodu, nie? Żebym ja był z 20 lat młodszy, <laughs> to bym może i na jednym kole pośmigał, a tak mam trochę cykora, że się gdzieś tu wykopyrtnę. No ale jest mistrzostwo. Co ja jeszcze chcę powiedzieć dla wszystkich, którzy no teraz śledzą i zapytają się 50 na godzinę, czy ona pójdzie więcej. Czuć to, że pójdzie więcej. Tylko moje 100 km, 85 wzrostu, no to też robi swoje. No i wiadomo, no gabaryty, to wszystko jest zależne od tego, czy rozwiniecie tutaj no tą taką prędkość, wiecie, ponaddźwiękową. Ale to daje. Tylko te kamienie strzelają spod kół. Ale to jest tutaj na każdej nierówności. Ona w ogóle wybiera te wszystkie dziury. Wszystko co tu jest. Naprawdę petarda. Ale czad. Dobra, jeszcze tu wjadę do lasu. No bo skoro dwa silniki, to to musi iść, nie? O! No problemo. Kurde, ale te opony dają. Ja na moim tym bym nie podjechał tutaj. O, ale... Jeny, co za droga. Masakra, ale to idzie. Kurde molek. Patrzcie, jak te opony rwą. Te terenowe opony, jak rwą tą drogę. To jest czad, nie? To jest po prostu czad. Takiej frajdy ja już na serio mówię wam dawno nie miałem. I takiej przyjemności z jazdy. A czemu mówię opony? Do tego jeszcze chcę pokazać wam amortyzację. Ona ma amortyzowany tył, amortyzowany przód. W razie czego jest błotniczek, tył, przód. Nie ochlapiecie się, jakbyście nawet w błoto wjechali. No i co mogę jeszcze powiedzieć fajnego? Ta konstrukcja, materiały to jest naprawdę Kawał solidnej roboty, kawał solidnej roboty i tu nie ma się prawa nic nawet na takich dziurach połamać. Ja nie mogę. <laughs> Ale ja tu daję, co ja odwalam dzisiaj, ja dawno takich rzeczy nie robiłem. Adi sobie zasuwa na dwóch silnikach. Ja nie wiem, te silniki na ile mi starczą. Bateryjki, ponoć zasięg 80 km. Ale ona się inaczej prowadzi. Jezus, to jest zupełnie co innego, wiecie? To jest zupełnie inna kultura jazdy, ale ona się składa w zakrętach. Czad. Ojej. Ten tempomat to jest <coughs> fajna sprawa. Bo na przykład na długiej prostej, jak się rozpędzicie do określonej prędkości, zobaczcie, 44 i trzyma tą prędkość cały czas. I hamuluj, Adrian, tutaj na piachu sobie wyhamulujemy. Ło! Fajnie, hamulce też super działają. Tarcze przód, ale one są zagrzane. <laughs> Tarcze tył, hydrauliczne hamulce. No ja pitole, to jest naprawdę frajda, zabawa tak sobie pośmigać po okolicznych lasach. No bo wiadomo, hulajnoga przychodzi do Was zblokowana na 20 km na godzinę, tak jak jest to określone w przepisach ruchu drogowego. No ale jak już idziecie do lasu, to wystarczy w inteligentnym menu pogrzebać, czyli wciskacie przycisk klaksonu i przycisk włączania, wchodzicie w P3, zmieniacie z 0 na 1 i już macie hulajkę odblokowaną, nie? Przerwa na łonie natury. <laughs> Moje baterie naładowane. Nie dość, że przepiękne słońce, to jeszcze jazda, nawet taka dosyć ekstremalna. Moje baterie naładowane, a tu co jest za bateria? Bateria 52 V, 20 amperogodzin, także duża, pojemna bateria. Oświetlenie, jeżeli, o, chciałbym wam pokazać, no wyświetlacz to widzicie. Macie tutaj te tryby, przełączanie mile, kilometry, tu macie tryby chodzony, eko, race, sport.
Kamikadze! <laughs> No i lampka, włączanie lampki. Tu się lampka zapala. Teraz wiadomo, może tego nie będzie za mocno widać, ale ona świeci tutaj z tym szogunem. Szogun nam oświetla drogę fajnie. I co jest zarąbiste? Podświetlenie. Nie wiem, jak mi się uda, to wam jeszcze w ciemności nagram, jak ona jest zarąbiście podświetlona. Z tyłu lampka, wiadomo, hamulec, który też reaguje. Petarda. Jak to mówią, baba z wozu, hulajnodze lżej. <laughs> No może i tak. Ale wiecie co, bo ja wam pokazywałem na początku ten podest, który jest wykonany z takiej fajnej, miękkiej gumy, ale zobaczcie, 44,5. 44,5. Stoję sobie na luzaku dwoma stopami. Oj, dobra, dwoma stopami. Nie ma tu żadnego problemu. Patrzcie, jakie duże. No i ten z tyłu podnóżek. Jakbyście chcieli jakieś, nie wiem, ewolucję, kurę jedno koło i takie tam stawianie, no to zarąbiście. Kamikadze. Adrian dzisiaj kamikadze. To jest naprawdę kamikadze. O, cyk. Mówiłem, dzień dobry, sezon rowerowy się rozpoczyna. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, bateria, duża bateria pojemna, tylko kurde, ona się ładuje 9-10 godzin, także jeżeli planujecie gdzieś jakąś przejażdżkę, podróż, pamiętajcie, żeby wcześniej naładować do pełna. Ja ją wczoraj ładowałem i faktycznie tyle wyszło. No co jeszcze powiedzieć? Chyba najważniejszą rzecz o tym modelu hulajnogi. Hulajnoga jest polską hulajnogą, dzięki czemu macie zapewniony serwis, macie zapewnione wsparcie. Tak jak wam pokazywałem wcześniej, karta gwarancyjna, instrukcja obsługi tylko i wyłącznie w języku polskim. Tu zresztą macie wycinek ze strony. Kupować, nie czaić się. Moim zdaniem sprzęt jest warty polecenia i <laughs> tak jak ja wam mówię, baterię dzisiaj mi to naładowało. Przeogromną frajdę z jazdy sprawiło. No czad, po prostu, panie Szogun. Akirosawa Kurosawa! <laughs> K1 Max. Jest jeszcze hulajnoga K1 Plus, ale ja na testy dostałem tą silniejszą, mocniejszą. No i wiadomo, na takiego kawalera to przecież musi być coś konkretnego, nie? Dla mnie petarda. I wszystko w temacie.
Teraz tak samo jak na samym wprzód odkręcamy tu ten zacisk z szogunem. To jest banalnie proste składanie. To się przekręciło. Aha, jeszcze wyłączyć. Ładnie. Tu ten zaczep, który również może wam służyć jako, kurczę, wiecie, jak już po rozłożeniu sobie na zakupy, jak taktyczna Marysia pojedzie po zakupy, to będzie mogła sobie siatkę powiesić. Zaczep wchodzi tu. No i co? Adrian, martwy ciąg. Pamiętajcie, plecy wyprostowane, martwy ciąg. Hulajka idzie do środka. I koniec zabawy, nie? Jak to mówią, trening czyni mistrza. Nawet mi weszła teraz bez siedzeń rozkładania. <laughs> O jeny. No i dobra, <laughs> 200 watów mocy zamienione na 2 litry <laughs> i konie mechaniczne. Ale ja wam powiem, kurde, no co się nabawiłem, to moje. 3 godziny szaleństwa. Mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata. Fajna zabawa, zarąbista hulajnoga. Dawno się tak nie ucieszyłem, a czekałem bardzo, aż ktoś zechce przysłać jakąś hulajkę na testy, bo te hulajki jednak pomimo mojego wieku, wiadomo, PESEL to tylko cyferki, bardzo mnie jarają. Nie powiem, że jarają mnie bardziej niż rowery, bo to jest jakaś taka, wiecie, trochę adrenalinka, nie? Kochani, jakbyście chcieli oczywiście kupić, to link do sklepu Seven Way macie w opisie filmu. Tam macie link do produktu. Jeszcze raz wam powiem, Kamikaze! Kurde! Czad! Czad! <laughs> Nie wiem, czy Urszula będzie chciała na nią wsiąść i ze mną pojeździć, ale to wszystko zobaczymy. Ja się z wami żegnam i tyle, nie? Do następnego. Nara, a tu mówię, rowerki ciągle w pełni. Zaczyna się. A, <laughs> Adrian, spryskiwacze są, to jest najważniejsze.